Siemanko wszystkim, z tej strony Tukan i to jest kolejny film na kanale. Właśnie kupiłem gadżet do Gina, mściwe duchy i go wytestujemy na początku na ćwiczeniach. I dobra. Pisało, że od odległości, no to na najmniejszy zaś, czyli na najmniejszy zasięg tym HP po prostu mniejszy. Okej. A co jak na największy? Największy 800. Ten gadżet nie jest jakiś super, ale on chyba bije przez ściany, a więc no. On chyba bije przez ścianę, więc to jest spoko. Nie wiem, czy bije <laughs> przez ścianę dokładnie, ale chyba tak. Dobra. Nieważne. Przyciągam tego tika i niszczę bramkę. Gdzie jest piłka? A tam jest piłka. Dobra, ja wychodzę już. No i idziemy do normalnej gierki. Zagramy sobie na duo. Zobaczymy, czy wygramy, czy nie. Tutaj El Primo wchodzi. El Primo i Rosa na tą mapę. Bibi chyba jest najlepsza. Ale co ja tam wiem? Chyba przejęliśmy mida. Ale no Colt... Nie no, Colt nie umie nawet gadżeta włączyć. Nie no, super Colt jest. Colt gadżeta nie umie włączyć. <laughs> Ta Piper się respi, no i ginie. Ale dobra. Ten Bibi bym mógł. Po co? A może ją przyciągnę? Nie. Może to mnie... Nie no. Dlaczego ja muszę trafiać na takich lamusów życiowych?
Co? Gadżet Stu przyspiesza ult Nani? A jak? No to jak ten P... Ja już chcę jak się Colt zrespi, to ja się chyba wystrzelę. Naprawdę. Nie, ta Nani ma po prostu cheaty. Nie no, nie ma chyba. Nie, ten gadżet nie idzie przez ścianę, jest słaby. No dobra, jakieś puszki tam zdobyliśmy. No, nie wygraliśmy. No 7 pucharków to... Ja w ogóle z Stu nie gram. Ciekawe czemu. Może Edgarem zagramy? Nie, no, nie, no nie. Dobra, to Stu zagramy. Pewnie każdy będzie grał. Nie, no już nie. Ja czekałem, aż każdy nie będzie grać Stu, tylko inne postacie będą. Ale nadal się chyba nie zakończył ten koszmar. A nie wiem. Nie. Już tylko w każdej drużynie jest po jednym Stu. <laughs> Tak, w każdej drużynie jest po jednym Stu w tej gierce. Okej, przynajmniej nie jest aż tak źle. Colette jest potężniejsza od Stu. Nie no, co za ludzie. No ja zginę już, ale co za ludzie, no ja nie mogę. Może kupimy sobie dwa mega boxy, ale raczej nie. I tutaj jest, w tej ofercie jest 5, 5, 5, 5, 5. Jest 55 gemów, 555 monet i 5 megaboxów. Nadeszło.
Naprawdę? Tak, taka oferta za 9 zł? 9 zł to 30 gemów jest, a 80 to jest... 80 to jest za 24. Nie no, naprawdę. Dobra. Tutaj chyba... No. Złoty hakoluk jest. Mega. Może otworzymy sobie te megaboxy. A co tam? Nie no. Nic nie wypadło, ale przynajmniej możemy ulepszyć Stu. No i teraz no. Nie mamy już Star Pointsów. Ja bym chciał w tym sezonie zrobić złotą jeden na po prostu tym Power League'u na drużynowym. Oni chcą Brawl. No dobra, no zagram z nimi już, ale... Czekałam na tego gadżeta. Nie no, co za Gale? Zły Gale. Ten kruk nie umie grać. Nie minusujcie mi Edgara, proszę, nie. Proszę, nie minusujcie mi Edgara, proszę. Proszę, wygrajmy to. Naprawdę, oni nie umieją grać. Nie no, ta Rosa idzie w tą stronę, samą stronę co kruk, no. Oni po prostu nie potrafią grać.
Nie no, oni... Ta Rosa i Kruk nie potrafią grać. Oni całe życie spędzają na tej połówce. Oni po prostu nie potrafią grać. Nie no, ta Rosa nie potrafi strzelić nawet bramki. Ta Rosa nic nie potrafi, nie? Ten kruk w sumie... I ten kruk to też, ale... Oni po prostu nie potrafią grać. Czemu ja gram z takimi ludźmi? Nie no, ona robi ulta w bramce. W sumie... Jak jest 15 sekund, no to jeszcze można strzelić bramkę, ale... Co za ludzie, ile oni mają pucharków? 20. Oni nie potrafili grać. Musimy odrobić Edgara. Czemu ja wybrałam duo? Solo się gra Edgarem. A dobra. Mid, mid, szybko, mid. Dobra. Jessie wyjaśniona. Dobra, już 4 drużyny, a więc... Nie. Jak? Skina do Stu, ten Stu. Jak ten Stu jest na 24 randze, no to jest... Ten Stu chyba wbija 25 rangę. No, on wbija. On jest chyba na 24, ale...
To jest koks życiowy, pamiętajcie. Stu, koks życiowy. Dobra. Chodźmy tutaj na midę, bo tutaj nikogo nie ma. Nikt chyba mnie nie zobaczył na tym midzie. Tam jest Edgar, który ma jednego cuba. Tam jest Tick. Musimy mieć przynajmniej trzecie, żeby nie stracić puszek, ale najlepiej drugie. Dobra, jest trzecie. Więc już nie... Au. Dobra, tutaj idę. Dobra. <laughs> No dobra, już nie było szans. Praktycznie. Ale dobra. To zagrajmy sobie Colette. Colette może. Na duo. Dobijemy 17 minut. Nie no, dobra, nie 17, tylko 16 minut. 16 minut. Czyli gdzieś tak około dwóch gierek. Tego Mortisa bym zabił. Wiem, że to jest Piper, ale ma nick Mortis, tak? No to jest Mortis. Edgarito. Nic. Siema. Siema, Stu. No Stu. Stu prawie zabił mojego Lu, ale ten Mortis miał 3 HP. Nie no. Ten Lu to jest Bambik. Dobra. Nic mówię. To lecimy. Dynamike. No co za ludzie, no. Co za...
No to fajny Byron, powiem. Ten Dynamike nie... Właśnie on jest słaby, bo nie ma skina. Nie no, żartuję. Ale... Czemu on nie ma skina do Dynamike? Dobra. Prawie... Nie no, nie mogłam. Tu zadałam mega potężną bułę. No, ten Dynamike, no. No, co mogę powiedzieć? Porobił. Nie no, po tej gierce kończymy odcinek. Smutne, ale <laughs> nie no, ta Colette dużo zadaje. No dobra. To kończymy ten film. To pa pa.